Trudno być zadowolonym, patrząc okiem wrocławskiego kibica na to, co wydarzyło się na stadionie Mianowskiego. Do trzeciej kolejki Ekstraligi ekipa ze stolicy Dolnego Śląska przystąpiła z mieszanymi uczuciami. W pierwszej serii wygrała na wyjeździe w Bydgoszczy aż pięć do zera. Była radość, ale też spora niewiadoma, czy wynik jest efektem świetnej formy, czy być może słabości rywala. W dobrych nastrojach akademiczki przystąpiły do spotkania drugiej kolejki w Szczecinie. Tam do osiemdziesiątej piątej minuty A Z S prowadził dwa do jednego. Wszystko zgodnie z wrocławskim planem, bo wszystko układało się idealnie. Niestety w końcówce akademiczki straciły dwie bramki, przegrały dwa trzy. To na pewno zachwiało wiarę we własne możliwości i umiejętności. Pojedynek z A Z S-em Uniwersytet Jagielloński Kraków okazał się kolejną lekcją dla naszej drużyny. Ważne, by wyciągać z niej jak najszybsze wnioski. Zespół gości od początku ruszył do ataku. Piłkarki z Krakowa potwierdziły, że komplet punktów zdobyty w dwóch pierwszych kolejkach nie był dziełem przypadku. Prowadzenie objęły w dwudziestej czwartej minucie. Justyna Maziarz otworzyła wynik. Do przerwy nic się nie zmieniło, ale mało było optymizmu w sercach kibiców A Z S-u z Wrocławia, bo rywal grał lepiej. Na kolejne bramki czekaliśmy do drugiej połowy. Pięć minut po jej rozpoczęciu na dwa do zera podwyższyła Natalia Nosalik, a wynik spotkania ustaliła w sześćdziesiątej szóstej minucie ponownie Maziarz. Nasze szarpały starały się stworzyć zagrożenia, ale niestety to nie był ich dzień. Umiejętności też niestety mniejsze od przeciwnika. W czwartej kolejce Ekstraligi akademiczki zagrają w Koninie z Medykiem. Każdy inny wynik, jak wysokie zwycięstwo Medyka, będzie wręcz sensacją.